Hmm, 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 hmm.
Cześć.
Cześć. Hmm, hmm.
Co liczysz?
Nie liczę, tylko sprawdzam. Hmm, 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 hmm.
A co sprawdzasz?
Czy mam sprawną motorykę małą?
A, no tak, bo w dzisiejszym odcinku chcemy pokazać Wam kilka kreatywnych ćwiczeń na motorykę małą, czyli sprawność ruchową naszych dłoni i palców.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hm.
A czy wiecie, że sprawność motoryki ruchowej wpływa na rozwój mowy waszego malucha?
Właśnie, a dlaczego? Dlatego, że ośrodki w mózgu odpowiedzialne za motorykę małą zlokalizowane są zaraz obok ośrodków odpowiedzialnych za rozwój mowy naszego malucha. No to co? Zaczynamy zabawę!
Zaczynamy zabawę!
Motorykę małą możemy ćwiczyć z naszym maluchem na różne sposoby. W związku z tym nasze dzieci mogą usprawniać funkcjonowanie dłoni i palców, wykonując najprostsze czynności, na przykład wyklaskując rymowanki, kolorując obrazki, wycinając nożyczkami różne wzory, czy po prostu wywieszając z nami pranie z użyciem klamerek.
A teraz nauczymy się wierszyka, gdzie główną rolę zagrają nasze paluszki.
Ktoś się schował pod listkami. Pierwszy listek zabieramy, drugi listek zabieramy, trzeci listek sam już spadł. Czwarty listek zabrał ktoś i pojawił się nasz gość.
Ale wycisk dzisiaj dostaliśmy.
No, ale przynajmniej wiemy, co to jest motoryka mała, nie?
O tak, dlatego zapraszamy Was, ćwiczcie razem z nami.
I hop, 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 hop.
Hop, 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 hop.
<laughs> Do zobaczenia!
<laughs> Pa, pa!